Słuchajcie, tak z modelarskiego kąta. Właśnie skończyłem robić sesję, skończyłem nagrywać film na kanał dotyczący tego, tej gagatczyni, która tutaj przed nami stoi, ale nie po to ten short. Słuchajcie, z okazji nowego roku wszystkiego, wszystkiego co najlepsze dla modelarza, czyli spokoju i czasu. Mniej nerwów, więcej zabawy i co? Żebyśmy się widzieli na tym kanale dalej, w takiej bandzie jak do tej pory, być może nawet większej, co już powtarzałem na live'ach i tak dalej, i tak dalej. Także moi drodzy, naprawdę trzymajcie się, bawcie się dobrze, nie przeholujcie dzisiejszej fantastycznej nocy. No, może troszeczkę. No i co? Od przyszłego roku zaczynamy dalej. Także Kitmodeler, wszystkiego najlepszego. I pamiętajcie, sklejajcie, modelujcie i bawcie się przy tym najlepiej jak się da. Na razie. Do siego roku!